A to? Fame MMA animacja? La Luna kontra sheeya, zobaczcie. <laughs> Co za odcinek dzisiaj, co się dzieje? No dobra, zaskocz mnie. O! Szambościek od Morświna. Was z deszczu pod ryn. <laughs> Jakie piękne, cofam wszystko.
Wiem, że ty uratujesz Szambościek.
<laughs> Ale jakie kurde intro, ty.
Długo tak jeszcze będziemy łazić po tym lesie.
Coś mnie ominęło. Czekaj. Bonjour, dzisiaj oglądamy wasze animacje. Słuchaj, jesteś animatorem albo animatorką i chcesz się pochwalić swoimi projektami. Prozureanimacje@gmail.com to mail dla ciebie. Nie może być muzy komercyjnej, to jest jedyny powód i jedyny warunek. Tak to wysyłaj wszystko. Pokazuję tylko najlepsze, najśmieszniejsze albo najciekawsze projekty. Aha, ruszyła arena animatorów na naszym Discordzie, więc wbijajcie na Discord, macie linki w opisie. Dołączajcie do zabawy, stwórzcie swoją postać i walczcie między sobą, wyzywajcie animatorów innych na pojedynki, a to społeczność wybierze najlepszego z was. W sensie w tym pojedynku, nie? Najlepszego, on przechodzi dalej, rozwija postać, ble ble. Możecie się tylko domyślać, co nadchodzi, ok? Teraz na miłość, kurczę Boga kawy. Nie mam kawy, mam tylko wodę. Dzisiaj pijcie wodę, jest tak gorąco, że wow. Ja miałem właśnie jechać do pracy, więc troszeczkę ten odcinek z doskoku, ale zostaw łapkę w górę, widzu bądź widzko. Komentuj cokolwiek, naprawdę cokolwiek. Możesz na koniec skomentować, która animacja podobała ci się najbardziej. Ja teraz biorę łyczek i lecę prosto do waszych projektów. Mam nadzieję, że zacnych. Mamy otwarcie od Daniela z młotem Tora, raczej z całym torem, który pochłania moc złota, więc taki midasowy trochę ten tor. Lecimy dalej. Blue Dragon. No dobra, zaskocz mnie, proszę, zaskocz mnie, proszę, proszę. Wow. Tutaj wjeżdża pełen ekran, dobra. Kurczę, bardzo ładnie zrobione. Troszkę mimo wszystko ściszę, żeby wam nie wybuchły uszy, dobra. O! Wow, to było bardzo ładne. Nie wiem, na ile autorskie, na ile jest to inspirowane jakimiś gotowymi kaldrami. Jeżeli to wszystko było autorskie tutaj, włącznie z tym... Oj, ten morphing bardzo ładny. Płynne przejście kolorystyczne, wydłużenie kończyn, dodanie definicji mięśnie, zobaczcie, bardzo, bardzo ładnie zrobione. Słuchaj, jeżeli chcesz, to mamy arenę animatorów, możesz się pochwalić swoim projektem i dołączyć do zabawy. Bardzo ładne.
Nawet ta woda, no tu ten opad nowa, ale ogólnie bardzo, bardzo, bardzo pyszne. Pyszniutko jest to zrobione. Nie powiem, że nie, bo jest naprawdę... I to jest projekt, na który czekałem. Dobra, zajebista robota. Od Mateusza Lewandowskiego. Siemka Prozure przesyła moją pierwszą animację poklatkową. <coughs> Przy okazji mam pytanie, za rok kończę studia i będę szukać miejsca do pracy, stażu. Czy znasz może jakieś firmy, które mógłbyś polecić na start pracy w branży animatora 2D i 3D? Ja niestety nie przyjmuję. Może będziemy szukali w robocie u nas przy grach, ale tam raczej są projekty takie... Nie wiem, czy tam się spełni, że to jest bardziej produktowa robota, bardzo komercjalizowana. Nie wiem, czy Blue Blue nie szukają kogoś. Blue Blue Studios, z tego co wiem, jest całkiem okej. Musiałbym pogadać, kurczę, z Cichym Wujem. On kojarzy lepiej branżowe rzeczy, jeżeli chodzi o firmę, bo no, wiem po prostu z rozmowy z nim. Imo, dla doświadczenia super. Kasa nie jest najważniejsza na początku, pamiętaj. Więc samo doświadczenie dużo ci da, a kontakty z czasem mogą się opłacić. Piękna robota, w każdym razie mega potencjał. No widać, że studia, mam nadzieję, ukierunkowane w tym temacie, bo naprawdę, kurde, dajesz radę. Lecimy dalej. Piękna robota. Szambościek od Morświna. Was z deszczu pod rynę. <laughs> Nie, przepraszam, to głupi żart. Lecimy, bo naprawdę może być grubo. <laughs> Jakie piękne, cofam wszystko.
Muszę do toalety. Ech, ale mam smutne życie. Zobaczymy, co jest w gazecie.
Jesus.
Przecena na papier toaletowy. Co to? Witaj, Andrzeju.
Jaki projekt.
Kto tam jest? Skąd znasz moje imię? Jestem Gnojek. Przybywam z Szambościeku. O Boże, chodzące gówno! Aaaa! Spokojnie. Nie mam zły.
Poziom humoru, który kurwa każdy rozumie, niezależnie od wieku, nie? Ej, abstrahując, to jest <laughs> bardzo ładnie wykonane. Dobra, oglądam całe, dam szansę. Nic się nie odzywam.
Potrzebuję twojej pomocy. Jesteś wybrańcem. Od lat mi mówiono o wielkim Andrzeju, który wybawi Szambościek pod złych rąk prezesa.
Czemu to zawsze musi być Andrzej?
Jakiego prezesa? Szambościek jest zagrożony, Andrzeju. Nie ma czasu. Po drodze ci wszystko wytłumaczę. Dobrze. Więc o co chodzi? A więc, Andrzeju... Co to jest? To jest wielki kałożrecz. Chcę mnie zjeść, bo mogę ci. Andrzeju, uratowałeś mnie. To nic wielkiego. Jestem tylko głupim starym dziadem. Nie, Andrzeju. Jesteś bohaterem. Moim bohaterem. Wiem, że ty uratujesz Szambościek.
<laughs> O Boże, Mosiek i Ice GPH. Wow, Morsi. Prozure, zobacz naszą szaloną animację o dwóch fascynujących postaciach oraz ich niezwykłą przygodę w świecie ścieków i szamba, szambo ścieków. Pozdrawiam cieplutko naszego przyjaciela Keksa i Tędzie. No piękna robota, panowie, no co ja mogę, no w sensie to jest... Myślałeś, że Arcane ma najlepszą fabułę, lore i przedstawienie światu? Świata? O nie, nie, byku, o nie, nie. To szambo ściek. <laughs> Kurczę, wiedziałem, żeby cię nagrać ten odcinek na jutro dla was, a nie iść od razu do roboty. To był najlepszy wybór w moim życiu. Lecimy z kolejnymi, naprawdę dzisiaj wysoko. Jak jeszcze nie zostawiłeś albo nie zostawiłaś łapy, zrób to. Niech to poleci dalej. Naprawdę, dzisiaj jest wysoko. Konkubinat następny od Maćka. Od razu włączam na pełen ekran, bo wiem, że to będzie grube, nie? Ale jakie kurde intro, ty!
Długo tak jeszcze będziemy łazić po tym lesie,
Coś mnie ominęło. Czekaj. A to 8. odcinek już. Ty mi wysyłałeś wszystkie?
boli.
No dobra, załóżmy, że tak.
Marian, k***a, dopiero 5 minut minęło. A troszkę ruchu ci nie zaszkodzi.
Gdzie oni idą?
Ty tam nie płacz, tylko rozglądaj się za naszą roślinką. Powinna mieć 3 łodygi z poszarpanymi liśćmi.
Czyli jak każdy chwast w tym lesie. Nie wydaje się wam, że to był zły pomysł, żeby zapuszczać się w nocy w taką dzicz? Fakt, troszkę to straszno.
Miękkie z was żoła nie przyszli Wiedźmini.
Ej, bardzo ładnie zrobione jest, szczerze.
To tylko drzewa i krzaki.
A ten pień na środku drogi to normalny jest, tak? Ja spialam.
Stój, kurwa!
Oho.
Wścibskiego i złośliwego.
Wiewiórka.
Halt, kurwa, patałachy.
Okej.
O masz, a nie mówiłem baba.
Co to za wycieczka? Przyszliście zostawić tego grubasa w lesie?
<laughs>
Lepiej go zostawcie w oknie życia. O ile się zmieści.
My śmieci do lasu nie wyrzucamy. Czy ty jesteś dobry?
To nieźle kolegę obronił. Poczekajcie, pozwól, że skipnę Maćku, ja wiem, że ty się nie obrazisz. Tu jest pewnie dużo panów i dużo panczy i dużo samej rozmowy. <laughs> My śmieci do lasu nie wyrzucamy. <laughs> O, nieźle kolegę obronił. Skipnę kawałek dalej, żeby zobaczyć, co się jeszcze wydarzy, nie?
Że co, kurwa?
A podcierałeś się kiedyś szyszką, chamie jeden?
Czuję, że Maćko tak. <laughs>
Dobra, dobra, dostaniesz tyle srajtaśmy, ile będziesz chciała.
Jeżeli mnie pamięć nie myli, to wróżki leśne są doskonałymi alchemikami, a my będziemy potrzebowali dużej ilości eliksirów.
Ale też nie za darmo. Ty
Zawodnicy, czyli oni chcą u niej kupić booze, tak zwany, w zamian za, no, papier do tyłka, nie? Maćko, ty już wiesz, ja tam jestem w miarę na bieżąco z tymi projektami. Ostatnio pamiętam, że była animacja, jak ten cebul ich teleportował do świata naszego.
I jeździli takim odjebanym, nie pamiętam, czy to było jakieś Seicento, czy kurczę, jakiś Golfik. To nie była Multipla czasem? Chyba Multipla. Potem jakąś taksę mieli odpisowaną, no w każdym razie tak, no nie ma co gadać, konkubinat zawsze trzyma poziom. Bardzo się podszkoliłeś, jeżeli chodzi o tła, głębie i to wszystko, bo humor tam jest raczej jednostajnie dobry, nie? On jest do odpowiedniej grupy odbiorców, mi się zawsze podoba, stary. Dobra, lecimy dalej, coś jeszcze na pewno dzisiaj znajdziemy, ale dzisiaj no wysoko. Powiem wam szczerze, taki odcineczek na szybko, a naprawdę wysoko. A to? Fame MMA animacja? La Luna kontra sheeya, zobaczcie. <laughs> Co za odcinek dzisiaj, co się dzieje? Jak to Fame 15, ty. Właściwa wersja, halo. Nie, zgniecie ją jak arbuz. No porysowane, piękna sprawa, co ja mam ci powiedzieć? Kurczę, czy ty nie robisz czasem walki kiedyś Wardęgi z kimś? Chyba było. Porysowany, przesyłam moje najnowsze dzieło, walka na kontra sheeya. No to jest z maja, jestem troszkę do tyłu, jeżeli chodzi o animację, sorry guys, no ale to się troszkę sprawdza, też nie nagrywam tylko tej serii. Ale trochę czasu nad nią spędziłem, człowiek, no... <laughs> Czy mogłaby być lepsza, bo znam twoje umiejętności porysowane, <laughs> ale się zajęła projekcikiem, no podoba mi się, no co. Dzisiaj same sztosy, nie ma dzisiaj złego projektu. Co się dzieje, nie? Co się dzieje? O, czekajcie, Miodojadę animację. Pseudonim artystyczny Lix, 18 lat. Nasz pierwszy godny projekt na YouTube, większość prac, prawie wszystkie zrobiłem sam, żeby nauczyć się nowych rzeczy. Dobra, ty, poka. Dam wam głośnie, bo jest cicho.
Jak to w ogóle możliwe?
Z 46 lat wcześniej.
Co to za 3D, halo? Ej, bardzo ładne tła, chciałbym zauważyć. Okej. Czy będzie oni zabetonowali tę kurczę kanapę i o tym jest cała animacja z taką jakością? Co ja dzisiaj oglądam? Naprawdę jestem pod wrażeniem waszych umiejętności. <laughs> No zabetonowali kanapę, ty, jeszcze ją zamurowali. Okej, tu znowu mamy ten 3D, czyli rozciągający się element dna z perspektywą jednopunktową, spoko malowanie ściany.
Miodożery występują na terenie całej Afryki, Bliskiego Wschodu, a także na subkontynencie indyjskim aż po Nepal.
No i mamy też od razu kącik edukacyjny. Ej, bardzo ładny projekcik, podoba mi się przyłożenie uwagi do tła, postaci niesamowicie banalne, ale jakże pięknie przedstawiona historia. Szczerze, obejrzałem dzisiaj kilka tylko projektów i są naprawdę na tyle dobre, że nie wiem, czy jest sens sprawdzać coś dalej. Tak zupełnie szczerze. Ja bym w tym momencie skończył. Słuchajcie, jak jesteś animatorem albo animatorką, wysyłaj na prozurę animację@gmail.com, wbijaj na Discorda, na Instagrama, lajkuj, subuj, wiecie wszystko.